Bounce.
Siemano ludzie, dzisiaj gramy w Minecrafta. Jeśli ktoś nie zna tej gry, to musi być po prostu frajer. A jak będzie się nazywał? Nazwę Senczyn jeden. Aha. Dobra. Building the time. Okej, dobra, jesteśmy kwadratem. No, jesteśmy w jakiejś krainie śniegu. Bardzo, o Jezus, yy, bardzo fajnie. O, od razu jaskinia, no powiem, no, nieźle. Yy, jakieś drzewo znajdziemy. No i no, fajnie się, kurde, skacze, robi się, wow, super. Triki i inne rzeczy, po prostu super. A, długo się to niszczy, kurde. No, okej, dobra, mamy dwa już. A, no szybciej. No dobra, nie jesteśmy. Dobra, jak się to otwiera, to takie całe ten... Może, nie? Wow, no kurde. A tu musimy to dać, tak no. I o, dwadzieścia. I yy, nie, to było tak. O, to było to. Yy, teraz yy, i robię tak. To robię tak. Tak, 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 tak i tak. Mamy kilo. No, powiem, nieźle. No, kurde. Jedziemy do tego. O, tutaj. Siemano, ludzie. Będę kopał sobie węgiel. O, jeden. Okej, o, drugi. I czwarty. No chodź. O, ciemno tam jest, dlatego tam pójdę. Się skradał. O. Wiecie, nie. Strasznie tutaj. Dobra. Zrobię pochodnie. Dochodzi z pochodnią. Mogę tak? Nie. No to szkoda. Dobra. Dobra. Oświetlę to całe to. Okej, dobra. Spoko. To będzie nasza taka baza jakby. O.
I o, okej, no też nieźle. Mhm, mhm, to jakieś tam potwory. O, mamy tylko dwie pochodnie. Dobra, no to dajmy, że tam niczego nie ma. Tam też. Dobra, no to idziemy. E, jak to było? O, tam nic nie ma. Dobra. Wezmę sobie kilof i zacznę sobie kopać kamień. No i ta seria pewnie będzie długa, jeśli mi się spodoba ten Minecraft. Myślę, że tak z dużo odcinków będzie, będziemy budować jakieś super takie rzeczy, będziemy walczyć yy, yy, i w ogóle, no. No także. No. O, Jezu! Ten, ten frajer. <laughs> Jak to miałeś? Creeper, ten? I co zrobisz? <laughs> Ale jesteś ciota. Ciota jesteś, <laughs> hehe, głupia ciota. Uuu. No, co chciałbyś być, co? No. Ale nie możesz, że jesteś frajerem. Uuu. Się boję, że zaraz coś na mnie skoczy, ale... A nie, tam pochodnie zostawimy. Się trochę boję, chłopaki. Dobra, tu będzie taka nasza baza, taka super. I zrobię sobie takie... E... Dobra, to było dziwne. Nigdy tego wcześniej nie miałem. A dobra. O. Zobaczycie, o co mi chodzi. My tak, tak i tak, co nie? Ja może jeszcze jeden, bo tak nie czuję się zbytnio twardy. I zrobimy tak, tak i tak i tak, o. Tak, no tego się nauczyłem kiedyś w szkole. To no, przydało mi się teraz w Minecrafcie. I jeszcze jedno takie coś. No. Wejdzie. Aha, i właśnie, że może niby skoczyć, co nie? Pewnie też macie taki problem, to wystarczy, że robicie tak. No i teraz to nikt tu nie wejdzie. A co do, do tego, to po prostu wykopujemy taką wielką dziurę. Taką na maksa naprawdę wielką. Taką po prostu strach się bać. No. No to wykopiłem taką wielką dziurę, żeby nikt nam tutaj nie wszedł, jakiś potwór czy coś takiego. No dobra, kopiemy.
Cisza. No ta gra to jest, kurde, podstawa internetu. Jeśli w to nie grałeś, to musisz zagrać, bo to... Dlatego grałem właśnie teraz i nagrałem z tego filmik, bo żeby nie być takim frajerem. O, o, kilo nam się skończył. No, super. Super fajnie. Ale dobra. Teraz jak nam tu nie wejdzie. No. Tu też. No. Jak on to zrobił, co? Stamtąd tu. Nie, też tak umiem jakoś. O, nie, nie, nie. E, tam nic nie ma. U, Jezu, nie topesz jeszcze. To, to tam. Ciekawie to wygląda. A nie, nie, dobra. Wracamy tu. A, myślę, że chcę tu zostać. Taki frajer. O Jezu. Czemu? Aha, <laughs> dobra, trzymałem spację i nie wiedziałem, o co chodzi. Uznam, że tego nie słyszałem. O nie, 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 gin. Odsuń się. Zniszczysz mi tu bazę. Nikt cię tu nie lubi. Nikt cię nie lubi. Spadaj do wulkanu. No, chcesz się bić, co? Chcesz się bić? Chcesz się bić? No, no dawaj. No. No, chciał się bić. Chłopak. No okej, dobra. Także teraz zbudujemy sobie piecyk, żeby było fajnie. No, tak słodko. Mhm. O, tak się robił pies, dobra. No, pieszy pies, ale fajnie. Uuu, no sobie tutaj go. No, właśnie to też. Mamy trochę tego, tam mamy, dobra. O, hmm, nieźle to wygląda. E, jak to było? A, kilof sobie zbudujemy lepszy. Bo tak śmiesznie. Może dwa. To jest, a nie, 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 jeden. Jeden, jeden się przyda. Drugi to będzie miecz, z którym będziemy walczyć dzielnie. Z tego patyka zrobię sobie cztery pochodnie. No dobra. Wykopiemy te ze żelazo, które było... Mamy je może? Nie, nie mamy. Hm. A tu by... A, chciałem się ukryć. A przede mną nic, nic się nie ukryje.
Dobra, no to tu. Ja chyba tu nie. No jak ciężko. Nie będę mówił co, no ale dobra. Ech, nasz nietoperz ma downa. A to nie jest dziwne. Dobra, ty tu rób, a ja idę tam. O, to, to teraz zaczyna się straszne. Co to będzie? Dobra. O kurde. Oj. Coś słyszałem. O, o Jezu. Czy tam? Nie, mo, mo, może? Nie, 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 nie. Nara, nie, nie, słyszałem was, nara. Dobra. Także będę kończył ten odcinek tutaj. Myślę, że się podobał. I do zobaczenia. Dobra. Także będę kończył ten odcinek tutaj. Myślę, że się podobał. I do zobaczenia.